Kurczę. Znowu nie odpisała? Dlaczego ona nie odpisuje? Przecież robię wszystko dobrze. Już powinna się cieszyć, że w ogóle z nią piszę. Nie wiem, co jest grane, no nie wiem. Wykruszają się te relacje. Te dziewczyny naprawdę powinny się cieszyć, że mają do czynienia z takim facetem, a nie wiem, z jakiegoś powodu się to wszystko rozwala. Dlaczego tak jest, że dziewczyny odchodzą? Dlaczego, mimo że dla nas nie są księżniczkami, uważamy, że jesteśmy dla nich bardzo, bardzo fajnymi gościami, za którymi to one powinny latać, to jednak jest tak, że z jakiegoś powodu się wymykają. Zdradzę Ci dzisiaj jedną taką niepopularną przyczynę takiego stanu rzeczy, więc zapraszam Cię do odcinka. Właśnie na to chciałem postawić akcent, że chodzi tutaj o dziewczyny, które nie są dziewczynami z naszych snów, o jakich marzymy, no bo wtedy można powiedzieć, że no, odchodzą do lepszych facetów, do bardziej wysportowanych, zamożniejszych, inteligentniejszych, bardziej ustawionych finansowo i tak dalej. Tylko problem jest wtedy, kiedy spotykasz się z dziewczynami, które twoim zdaniem tak absolutnie mieszczą się w twoim zasięgu i zostaje jeszcze wolne miejsce. Czyli innymi słowy uważasz, że są to dziewczyny, które to powinny się starać o kontakt z tobą, o to, żeby mogła być twoją dziewczyną, kochanką, towarzyszką, jakkolwiek przyjaciółką, a jednak z jakiegoś powodu te dziewczyny odchodzą. To będzie krótki odcinek, ale chciałem Ci tu przypomnieć o bardzo ważnej zasadzie, o pewnej potrzebie kobiet, która w takich relacjach nie jest spełniona i to ona właśnie powoduje, że te dziewczyny odchodzą. To jedna z takich tajemnic, sekretów psychologii kobiety, czy jak to nazwać, dotycząca kobiet informacja, że kobiety po prostu bardzo potrzebują tego uczucia fascynacji w oczach mężczyzny, kiedy on na nie patrzy. Kobiety chcą być kochane, kobiety chcą być podziwiane, chcą być pożądane. I Lepiej czują się wtedy, kiedy mają do czynienia z facetem, który jest w nie absolutnie zapatrzony, nawet jeśli ten facet jest gorszy od ciebie, niż miałyby być u twojego boku, gdzie ty twoim zdaniem oferujesz im więcej, jesteś przystojniejszy, masz lepsze umiejętności damsko-męskie i tak ogólnie mówiąc jesteś lepszy w jakimś twoim rozumieniu. No ale co? Ty najczęściej myślisz o kobietach, które są piękne i gdybyś z taką spędzał czas, dałbyś jej tą całą swoją fascynację, no a ta, z którą się spotykasz, no wiesz, że to nie jest to, o co ci chodzi, w związku z czym trudno ci, albo jest to wręcz niemożliwe, udawać zafascynowanie. I to po twojej twarzy widać, i to po twoich oczach widać, i w twoim zachowaniu to się przejawia. I ta dziewczyna, która jest mistrzynią odczuwania, bo jest to stworzenie emocjonalne, czuje, kim dla ciebie jest i to uczucie nie jest zbyt przyjemne. I wtedy ona się wymanewrowuje z tej relacji, a cały czas podczas jej trwania też jest otwarta na kogoś, kto będzie chciał jej to zaoferować. Ja kiedyś na szkoleniu ukułem taki bezczelny, prostacki tekst, ale który jest bardzo prawdziwy, bo chyba kiedyś jakiś kursant podszedł do dziewczyny i powiedział, ale to był pasztet, a ja mówię, dobra, ale nie zapomnij, że pasztet nie chce być uwodzony jak pasztet. Pasztet chce być uwodzony tak jak te, twoim zdaniem, zajebiste dziewczyny, które ty nazywasz zajebistymi. Pasztet też chce być tak uwodzony. W związku z czym po prostu jej nie uwodź, jeśli nie jest dla ciebie kimś takim. I wtedy ten, przepraszam za to brzydkie określenie, pasztet może dać mu taką zlewkę, a on będzie zdziwiony i poruszony i wielkie męskie ego, jak taka dziewczyna mogła mnie spławić. No i właśnie to jest ten powód. Także dziewczyny, które będą celowały z wami w związek i będą czuły, że was interesują tylko tematy zupełnie niezwiązane z jej życiem, o których chcecie rozmawiać i tylko je podrywacie i w ogóle jest obojętne wszystko, co ona mówi, to ona też nie jest głupia i będzie czuła, że poziom zainteresowania z twojej strony jej osobą jest żaden i też odejdzie, a ty będziesz sobie mówił, zaraz, zaraz, miała do czynienia z takim zajebistym gościem jak ja, a ona przestaje się odzywać, zbywa mnie, od tygodnia dwóch nie może znaleźć czasu na spotkanie. No tak, no bo faktycznie spełniłeś bardzo wiele tych oczekiwań, masz dużo cech bardzo fajnego faceta, no ale jest jeden problem. Nie jest ona dla ciebie kimś godnym pożądania, zainteresowania absolutnego i ona to czuje. A jak ona to czuje, no to niedobrze. No i jaki mamy z tego wniosek? W zasadzie To nie znaczy, że absolutnie nie wchodź w relacje z dziewczynami, które nie fascynują cię całkowicie, tylko po prostu nie dziw się, kiedy będziesz miał z ich strony jakąś obojętność i kiedy one będą gdzieś uciekały do twoim zdaniem gorszych od ciebie facetów, bo po prostu każdy chce czuć się kochany i podziwiany. Łatwo jest sobie to wyobrazić w drugą stronę. Kobieta 10 na 10, z którą jesteś w związku i która patrzy na ciebie takim wzrokiem wyrażającym totalną obojętność, kiedy jecie śniadanie. I słuchaj, nie obroniłoby jej to, że jest taka zajebista i piękna, bo i tak byś nie chciał z nią być. Ostatecznie wolałbyś jakąś trochę skromniejszą dziewczynę, która patrzy na ciebie oczami przesyconymi miłością, której na tobie zależy, interesuje się tobą i wyczuwa twoje emocje, reaguje na nie i ma na ciebie ochotę, szczerze jej się podobasz. Wolałbyś taką kobietę. I działa to w dwie strony. Dlatego jakby sumując, jest to odpowiedź na pytanie, dlaczego z tak wieloma dziewczynami, z którymi próbuję zawiązywać znajomość, to się jakoś rozkrusza w pewnym momencie. Weź następnym razem pod uwagę tę dzisiejszą lekcję. No okej, więc odcinek wyszedł krótki, to na koniec jeszcze coś dodam, coś powiem. Niebawem, moi drodzy, bo nie wiem za ile tak naprawdę, czy za pół miesiąca, czy za miesiąc, czy za półtora miesiąca, moja cała internetowa działalność ulegnie modernizacji. Niektórzy z Was mówią, że moje intro jest takie już niemodne, że się nie podoba, bo że za długie, że przewijają. No jest jakie jest. Niedługo będzie inne, będzie krótsze, zgrabniejsze, nowsze, cała strona internetowa będzie nowa, wszystkie grafiki, wszystko co gdzieś na co rzucacie okiem, co słyszycie, co umila bądź nie umila Wam czasu, będzie lepsze, zmodernizowane, więc to tak z mojej strony. A wszyscy klienci, którzy są w posiadaniu moich jakichś materiałów edukacyjnych, będą mieli do nich nowy dostęp, prostszy, bardziej intuicyjny na nowej stronie internetowej. No to wszystko gdzieś niebawem. Będę informował na bieżąco, kiedy jakby premiera tego nowego wcielenia. Więc najlepszego i do zobaczenia w następnym odcinku.